Heja! Misja na dziś. Pojechać do Abuko Park Nature Reserve. To jest gdzieś tam. Nie wiem, ze dwadzieścia kilometrów może. W każdym razie jadę na skuterze. Skuter działa, nie działa, czasami lepiej, czasami gorzej. No dzisiaj działał w miarę dobrze, bo byłem już tam raz w Serrekundzie. No zobaczymy, jak mi pójdzie. Obowiązkowo butelka wody. Butelka wody jest tam. No, pojadę przez Serrekundę, yy, przez Bambo, potem yy, Latikunda, coś tam. Yy, no i po prawej stronie będę miał park. W każdym razie podobno tam jest bardzo ładnie, zwierzątka są, krokodyle, hipcio, nie wiem, jakieś hieny. Yy, to może być ciekawie. No to wygląda chyba na trójkąt ostrzegawczy.
Do Bambo jak zwykle korek. Na tym piochu trzeba uważać, bo strasznie łatwo wygrzać. Zdarzyło mi się. No właśnie, zajebiście. To tutaj jest chyba normalne, trzeba się przyzwyczaić. No i Bambo. No i w prawo i to jest droga na Latikunde Sabini.
No, a tutaj mamy główną drogę na Brikamę. Brikama Avenue, o ile się nie mylę. No i po drodze będzie tam za jakiś czas Abuko. Po prawej stronie. Przejeżdżanie koło samochodu na, z lewej strony może się różnie skończyć, ponieważ e, często nagle same otwierają się drzwi. Nie wiadomo, kurde, o co chodzi. No po prostu gość bierze i otwiera, a stoi chwilę, nie widać, żeby się zatrzymywał. Natomiast wyprzedzanie prawą stroną trochę wydaje mi się bezpieczniejsze, ponieważ no zawsze jest jakiś tam czas na ruch. On tam się odsuwa te drzwi, tam coś, jakaś ręka wystaje i tak dalej. Natomiast z lewej strony, czyli tak jak normalnie się powinno wyprzedzać, mam wrażenie, że jest to dużo gorszy pomysł. To jeszcze parę kilometrów. Jadę lajtowo, nie spieszy mi się w sumie nigdzie. Upał jest taki, że czuję się teraz jak jadę, że jest mi gorąco. Eee, nie wiem ile stopni, ale pewnie raz trzydzieści pięć to chyba jest. No bo jak teraz ręce mnie parzą, no to no musi być ciepło. Poza tym jest godzina, nie wiem, czternasta, a niecała czternasta, czyli największy upał. Tak do szesnastej powiedzmy tak praży, później już jest luźniej. Ale się troszkę późno wybrałem, bo miałem po drodze, już teraz byłem, bo miałem zachodu trochę z częściami, które w końcu nie udało się sprzedać. E, także straciłem pół dnia, no trochę późno na tą wycieczkę się wybrałem, ale myślę, że fajnie będzie. Ja też mam takie. E, wygląda na to, że już wyjeżdżam z Serrekundy. To jeszcze, nie wiem, może ze dwa kilometry. Jak dobrze, trochę cienia. No i po cieniu.
Ale najlepsze są skrzyżowania. Nie wiadomo, z której strony dostaniesz strzała. Także trzeba patrzeć do tyłu, do przodu, na boki. Jeszcze obydwie ręce trzymać na hamulcach, bo po prostu tu się sytuacja mega szybko zmienia. No, tu coś wali pod prąd na przykład, fajnie jest. No i trochę się zapędziłem, ale widzę, że tutaj jest Abuko. No to co, no to jedziemy. Zaparkujemy sobie pod drzewkiem, żeby było troszkę... What? This side? Okay, no problem.
So which country?
Poland.
Poland. Welcome to Abuko Nature Reserve. So this is your first time in Gambia?
Hello. Yeah, I, I live I live here from from six weeks.
Six weeks.
Yeah.